Cześć, witajcie na kanale Multipasko na zakończeniu sprzedaży zdrapek z sierpnia 2025. No i to są właśnie trzy zdrapki, które tutaj widzicie, które będą wycofane w przyszłą środę 27 sierpnia. Zdrapka różowe diamentowe w cenie 10 zł. Tej zdrapki nigdy nie drapałem na kanale i dla niej przewiduję specjalny odcinek jutro, na której właśnie sprawdzimy sobie tą zdrapkę. Poza tym wycofywany jest szybki milion za 20 zł oraz białe złoto za 5 zł. I tutaj mam zdrapkę szybki milion za 20 zł, którą teraz sobie zdrapiemy, a potem pokażę Wam skany głównych wygranych. Tutaj w białe złoto mamy 4 główne wygrane, 3 padły, więc te 3 skany po 200 tysięcy Wam pokażę. No i szybki milion, tutaj padła już główna wygrana. Padła główna wygrana milion. Nie ma też wygranych po 50 tysięcy, więc tu co najwyżej gramy dzisiaj o 10 tysięcy. No i też pokażę Wam ten skan tego miliona, który padł. Więc w tym szybkim milionie mamy 5 gier. No i w każdej grze mamy jakąś wygrywającą liczbę. W pierwszej grze to jest 35. No i teraz szukamy ją pośród tutaj liczb. No tą zdrapkę już kiedyś drapałem. Oprócz liczb może się na polu pojawić symbol gwiazdki. I on działa tak samo jak wygrywająca liczba. Może się też pojawić symbol worka. A worek daje 70 zł z automatu. Więc tego szukamy. Albo liczby wygrywającej, albo jakiegoś symbolu. Pierwsza gra przegrana. W drugiej grze mamy 52. No i 52 nie znaleźliśmy. Trzecia gra. A tu 42. Nie ma. Więc już trzy gry za nami. Szybki milion nas na razie nie rozpieszcza. 55 w grze czwartej. No i też nie ma 55. Ostatnia gra 44.
Nie ma. Nie ma, więc nie ma wygranej. Litery kontrolne gdzieś tu możemy szukać, ale no na pewno też będą trzy różne. Literkę L tutaj widzę. No, zdrapka przegrana w każdym bądź razie. Niestety 20 zł pójdzie do kosza. Teraz przejdźmy na multipasko, zobaczmy te skany. Więc tak, pierwsza zdrapka Szybki Milion. Szybki Milion. Była z nami zdrapka ponad rok. No, ma numer seryjny 730. No i mówię, nie ma już zdrapek ani po 50 tysięcy, ani po milionie. Widzimy litery kontrolne dla poszczególnych wygranych w tej zdrapce. No i ten skan. Wygrana główna padła 31 października 2024 w Ostrowie Wielkopolskim. Powiększmy. W której grze co tu padło? W pierwszej grze 41 jest, pod nią milion. Wow, ale ktoś miał szczęście. Teraz przejdziemy do Białe Złoto. Białe Złoto to jest nowsza zdrapka, ma numer seryjny 751 i ona była z nami w zasadzie tylko 8 miesięcy. Pod koniec zeszłego roku była wprowadzona. W sprzedaży pozostało 12% zdrapek około, więc no końcóweczka. Tutaj na Multipasko jest film z mojego premierowego drapania 30 grudnia. Taki film wrzucałem, jak chcecie oglądnąć. I znowu widzimy wszystkie litery kontrolne tutaj. Wygrywa lepiej niż co czwarta zdrapka. No i trzy skany. Wszystkie padły w 2025. Najnowsza wygrana padła w Rogoźno, 23 maj. Tutaj mieliśmy liczbę 59. Pierwsza liczba 59 była wygrywająca. Bydgoszcz, 4 marca. Też pierwsza liczba 56 jest wygrywająca. I w końcu 2 stycznia na początku roku w Poznaniu A tutaj trzecia liczba to była 37. Tak, i to była wygrywająca liczba. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o skany głównych wygranych w tych wycofywanych zdrapkach. Więc białe złoto, szybki milion, a różowe diamentowe mam dwie zdrapki w cenie 10 zł każda, którą zdrapię jutro. Więc za dzisiaj dziękuję, zapraszam jutro na różowe diamentowe. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć!